Cześć, cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj sobie jedziemy na wycieczkę. Taką miejską troszeczkę. Trochę będzie o rowerze górskim. Czy rower górski się nadaje właśnie na taki teren mieszany, a typu trochę po mieście, trochę po szutrach. Dzisiaj nie będzie dużo górek. Gorlice, Szymbark, to nas interesuje dzisiaj. Zapraszam serdecznie. O, czyli tak jak mówiłem, troszeczkę o tym rowerze górskim. Słuchajcie, każdy z Was na pewno ma tak u siebie. Każdy zna swoje miasto jak swoją kieszeń. My przejechaliśmy już trochę przez park. No a teraz takimi właśnie bezdrożami będziemy sobie jechać w stronę Gorlic. Z Gorlic pojedziemy do Szymbarku. Tam jest kasztel, skansen. Zobaczymy, jak tam wygląda to wszystko teraz. A tak jak właśnie zauważyliście, na długi rękaw. Ale żeby było ciekawiej, pod spodem mam tylko potówkę. I na dziesięciu stopniach na tym rowerze można śmiało jeździć w samej bluzie. I wam powiem, że jest fajnie. Oczywiście tylko jeszcze uszy tradycyjnie zakrywam. Nie chcę mieć potem jakichś niespodzianek. Patrzcie tu. Teraz dojedziemy do takiego starego mostu kolejowego. I jest już właśnie ten nasz most. Tutaj na nim trzeba uważać. Ale o co mi chodzi? Eee, wiadomo, że tam gravelem też można sobie jechać w taki teren, bo jest to typowy takie właśnie, no pod gravela można powiedzieć. Ale kto nie ma gravela, ma M T B na przykład, no to to co, no świetnie M T B się do tego nadaje, nie? Przejechaliśmy na drugą stronę. Za nami taki pałac w Zagórzanach. Obecnie na sprzedaż, z tego co widziałem. No i sobie jedziemy dalej. Dobrze mieć na przykład w rowerze jesienią tak zwanego S-Savera, czyli to jest to z tyłu, które ochrania jakby przed błotem nasz tyłek, nie? Po prostu S-Saver, czyli ochrona, bezpieczny tyłek, nie? <laughs> Także mamy już Gorlice. Idziemy na rynek. No i właśnie dlatego się fajnie jedzie góralem po mieście. No sobie wjadę po prostu elegancko. Tam gdzie jest kostka, gdzie jest jakiś bruk. Także ja lubię tak. O, tutaj już widać jesień. Czyli tutaj w zasadzie można powiedzieć od Gorlic się jedzie takimi płytami. Szuterek. Bardzo przyjemnie, jeżeli chodzi o taki niedzielny wyjazd. Lekkie pokręcenie, dotlenienie. I właśnie dojechaliśmy do Szymbarku. Słuchajcie, widać kasztel. Oczywiście możecie tu jechać również z dziećmi. Jest tutaj nawet taki park dla dzieci. Pokażę wam małą rundkę, zrobimy tutaj ławeczki. Proszę, huśtawki. Takie jak za dawnych lat. A tu ładnie jesień już widać. Jest też amfiteatr taki mini. No, ciekawie to wygląda. Już pojadę wam pokażę tą kasztel.
Tak wygląda właśnie z tej strony. Tu była kiedyś restauracja, niestety nie ma jej już. Tam jest przejazd dalej? No, czyli jak widać, puściutko dzisiaj. Słuchajcie, jeszcze taka sprawa. Fajne są takie pedały tego typu. Z jednej strony macie po prostu platformę, a z drugiej S P D. Jakby ktoś był ciekaw, to to są P D E H pięćset. A do tego na przykład takie zwykłe buty. Wyglądają całkiem niepozornie, ale są wygodne i ciepłe. Pozdrawiam Was serdecznie, dobrego dnia dla wszystkich. Dzięki Wam za subskrypcję i za lajki. Mam nadzieję, że też dzisiaj ten dzień spędziliście rowerowo. Pozdrawiam Was.